Ambitni, zaradni, przystojni. Jankowski, przodownik policji. Ty wiesz, co to było przed wojną? Florczak, majster masarski, Zybert, kamienicznik. To byli mężczyźni.
Na Jankowskim już dawno stokrotki rosną. Florczak siedzi za machlojki z kiełbasą, a po domu Zyberta został tylko uroczy skwerek. Mama ma czego żałować. Co mama chce od biednego tatki? Jaki jest, to jest, inny nie będzie i dobrze, że w ogóle jest. Lepiej by się mama starała intelektualnie rozwinąć.
Twoja córka poucza mnie, co mam robić. Za głupia jestem dla niej. Rodzonej matki się wstydzi. Pewno dlatego, że otrzymała wykształcenie dzięki naszej ciężkiej pracy. Piękne pokolenie teraz rośnie, nie ma co.
Ojej, no co chcesz od dziewczyny, no. Uczy się dobrze.
Tata znów kawę posoli.
Jedz.
Ja tam jestem z niej zadowolony.
Zadowolony, bo ty ze wszystkiego jesteś zadowolony. Z całego życia jesteś zadowolony. Dlatego masz tyle dobrego w tym życiu, co brudu za paznokciami. Żadnych dążeń, żadnych ambicji. Ludzie to jakoś żyją. Malinowski.